No, siemanko, to jest odcineczek czwartkowy, a dokładnie odcineczek kolejny, chyba już szósty odcineczek Danganronpy 2 na moim kanale. Rozpoczęliśmy już pełnoprawnie pierwszy rozdział i co mogę wam więcej powiedzieć? Monokuma wrócił, zrobił porządek i przedstawił prawdziwe reguły gry na tej cudownej, chociaż nie do końca tropikalnej wyspie. Nasz główny bohater odbył sobie malutką pogawędkę z tym małym gnojem i przy okazji udało mu się znaleźć jeden ze skarbów tej wyspy. A teraz po prostu wychodzimy się odświeżyć, nabrać tego czystego, zdrowego powietrza. No bo nasza postać jest strasznie zestresowana tym wszystkim, co się stało. Za tymi drzwiami jest pomieszczenie, w którym można wziąć prysznic. Dobra. Gablota trofeum. A gdzie są oficjalne drzwi stąd? No dobra, widziałem normalnie ry. A! A! O, to tylko ty. Chłopie, nie strasz mnie tak. Mógłbym powiedzieć to samo do ciebie.
つうかよ。
Tak między nami, widziałeś? O chłopie, to niedobrze. Po co one tam stoją? To nie wróży nic dobrego. O czym ty mówisz? O moście. Pamiętasz ten most z Wyspy Centralnej? Co się z nim stało? No bez jaj. Czemu niby miałbym tam być?
やべえな、こりゃ。
Te monstra stoją naprzeciwko niektórych mostów i zablokowały przejścia. To nie są monstra, a monobestie! O matko, to on tu jest! Monobestie są strażnikami wyspy Jabberwock. Dbają o to, byście mogli stopniowo poznawać kolejne wyspy. Jeśli te bestie strzegą głównych bram, to lepiej się do nich nie zbliżać. Och, mam dość. Ja tu dłużej nie wytrzymam. Ejż, weź się w garść. Twoja twarz mnie przeraża. Nie mogę, nie ma mowy, abym się pozbierał. Zostaniemy zjedzeni przez te potwory. Nie ma mowy, żebym mógł się teraz cieszyć tą wycieczką.
おい。
Hej, co to za hałasy? A, kolejny potwór! Przyszłam tu specjalnie po waszą dwójkę, a ty jeszcze nazywasz mnie potworem? Ej, przyszłaś tu po nas?
決まっているだろう。
Jak już mówiłam, przyszłam tu, bo wszyscy czekają, a brakuje już tylko waszej dwójki. Wszyscy czekają w hotelowej restauracji. Pośpieszcie się i do nas dołączcie. Widzicie tę świecące się twarz? A to nie jest ryjek tego? Protagonisty z pierwszej części? Wszyscy czekają na nas w restauracji? Mam to gdzieś, nie obchodzi mnie to ani trochę. Wynoszę się z tej wyspy! Hej, gdzie się wybierasz? Próbowałem się go o coś zapytać, ale pognał jak piorun. Chyba do restauracji pójdę sam. No to jest taki sam ryjek jak... A, poszli na łatwiznę. Dobra. To jak do restauracji, to do góry, nie?
No dobra, no dobra, no dobra. Spóźniłeś się, Hajime. Gdzie jest Kazuichi? Myślałem, że jest z tobą. On gdzieś zwiał.
はあ？
Co? Gdzie? Cóż, powiedział, że wynosi się z tej wyspy, ale... Wynosi się, ale gdzie?
うすくす。
Tu nie ma gdzie się wynieść. Co za dziwak. Jednak po tym, czego byliśmy wczoraj świadkami, trudno się dziwić jego zachowaniu.
あれ？
Co? O czym ty mówisz? Stało się coś wczoraj? Nie pamiętam, aby cokolwiek się stało. Nawet jakbym cokolwiek widział, to wszystko wyglądało strasznie fałszywie.
わかるか？
Właśnie, to nie jest coś, co jest warte zapamiętania. Byłoby o wiele prościej pogodzić się z tym wszystkim, gdybym potrafił podejść do tego stanowczo.
ね
Więc mogę wiedzieć, dlaczego nas tu zebrałeś? Jeszcze nie, czekamy na Kazuichiego. Zaraz, to znaczy, że powód, przez który nas tu zebrałeś, to... Och, najwidoczniej El Honorable Signor Byakuya ma coś nam ważnego do powiedzenia. Naprawdę? Co takiego?
やってやろうじゃねえか。
To oczywiste, pewnie będziemy dyskutować o tym, jak pokonać tamte monstra. Nie mamy jak z nimi walczyć, no bo one mają ciężki sprzęt i w ogóle. Wszystko jest możliwe z duchem walki!
あえて 言おう。
Co za śmiałe przechwałki, pozwól, że udzielę ci kilku rad.
命拾いしたな。
Prawdziwi siłacze nie muszą unosić swego tonu takiego stopnia.
え。あのねあのね。
Hej, zacznijmy już tę naszą rozmowę.
うすくす。
Choć pewnie to znowu jakiś lamerski stek bzdur, który miałby nas podnieść na duchu.
何度も言 わ せ るな。
Nie każ mi się powtarzać, nie zaczniemy, póki nie będzie tu wszystkich.
もう。
Ach, no dobra, mam go tylko tu sprowadzić, tak? Niech będzie. Poczekajcie tu, zaraz znajdę tego trzęsiportka i przeprowadzę go nawet jeżeli miałabym go związać. Troszeczkę mu zazdroszczę, zostać uwięziony przez panienkę Mahiru. Może sam powinienem stąd uciec? <laughs> Żartuję! Odrażający kretyn.
まあい いだろ
No cóż, zjedzmy śniadanie, póki mamy czekać na resztę.
う。さて。
Jedźmy więc. W tym samym momencie łapczywie zaczął pochłaniać ze stołu całe jedzenie, które leżało przed jego obliczem. A tak właściwie skąd tu się wzięło to jedzenie? Kiedy przyszedłem tu z rana, było już gotowe. Ach, jest nawet krab i krewetki. Zarówno krewetki, jak i te kraby strasznie się je. Nienawidzę ich tak samo jak obrzydliwej, stękającej japy Mikan. Mam obrzydliwą, stękającą twarz?
ひも。
Dokładnie, taką jaką robisz w tej chwili. Dlaczego jesteś taka wredna?
うすくす。
He, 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 jesteś typem dziewczyny, która kocha, kiedy się nad tobą znęcają, prawda?
まったく。
Powinnaś się wstrzymać. O, ja już wiem, ja wiem. Pewnie Teruteru je przyrządził, prawda? Mhm, niestety to nie byłem ja.
あ
Bo widzisz, dania, które ja bym przygotował, nie smakowałyby tak okropne jak te tutaj.
あ？
To jest okropne? Jak dla mnie dobre.
いやいやいやいやいや。
No właśnie, tylko dobre, prawda? Dla kogoś, kto przyrządza światowej sławy potrawy, dania wyłącznie dobre porównywałbym do czegoś koszmarnego! Innymi słowy, proszę ich nawet ze mną nie utożsamiać! Porównując moje potrawy z tym skromnym chłopskim jedzeniem, Cóż za potwarz! Spokojnie, nie bierz tego tak dosłownie.
わかる かい？
Ja tylko mówię, że gdybyście spróbowali mojego jedzenia, stracilibyście nad sobą kontrolę.
何？
Co masz na myśli? Powiedzmy, że szczęka nie byłaby jedyną rzeczą, która by ci opadła. Z wrażenia ściągłabyś te majtki. Tak chodzi o te czarne stringi, które masz teraz na sobie.
なんだと？
Chamie, skąd o tym wiedziałeś? Zgadł?
ですが。
Skoro to nie Teruteru, to kto je to przygotował? Może Monokuma? Pytanie, czy można bezpiecznie zjeść to, co on naszykował?
安心しろ。
Dlatego próbuję to jedzenie, żeby mieć pewność, że nie jest zatrute. Ale nie musiałeś jeść aż tyle.
ねえ。
Dobra, dzięki za poczekaliście, to oto i on.
男子でしょ。
Wyprostuj się trochę, żaden facet nie powinien chodzić w tak poniżający sposób. Przestań! Poprujesz mi rękawy. Ha, ha, ha! Mimo że ubierasz się krzykliwie i tak naprawdę straszny z ciebie tchórz.
気をつけなよ。
Wszystko z tobą dobrze? Bo chyba wiesz, że ludzie twojego pokroju umierają jako pierwsi, co nie? Ja chcę wrócić do domu! Co to? O nie, o nie! Potknęłam się! Można to nazwać potknięciem?
どうやって転んだら そ んな体勢 になるんだ。
Jak u licha mogłaś skończyć w tak kompromitującej pozycji po jednym zwykłym potknięciu? A czemu? Tu jakaś pułapka, patrzcie, kable są.
いや、嬉しいけどさ。
Cóż, nie będę ukrywał, jestem szczęśliwy. Najszczęśliwszy na całym świecie. Nie, wstydzę się, niech ktoś mi pomoże. A, wygląda tak uroczo, kiedy się wstydzi.
燃えすぎてふ がふがしちゃいま すよ。
To takie słodkie, zaraz mi się też wesoło robi. Powinniśmy jej pomóc.
大丈夫？
Wszystko w porządku, Mikan? Troszkę szumi mi w głowie, ale ogólnie nic mi nie jest. Swoją głową to na pewno nie jest dobrze.
ね
Jest czymś więcej niż tylko niezdarną dziewczyną. Ten upadek wyglądał jak magiczna sztuczka.
え。
W każdym razie, wszyscy obecni, przejdźmy zatem do dyskusji. Jejku, spać mi się zachciało. Masz rację, chciałbym sobie jeszcze trochę podjeść, dlatego będę mówił w trakcie posiłku. W końcu zaczął, zbyt długo z tym zwlekał.
いいか。
Po pierwsze, mam pytanie do was wszystkich. Ten misiek myśli, że może nas przekonać do tego, byśmy się nawzajem pozabijali. Co waszym zdaniem jest nam potrzebne w tak dziwnych okolicznościach? Niby skąd mam wiedzieć do kurwy nędzy? Gadaj zamiast przeciągać.
何度も言 わせ るな。
Jeśli nie chcesz, bym przeciągał, to odpowiedz na moje pytanie.
はあ？
Jak to, czego potrzebujemy? Spania oraz jedzenia, to chyba oczywiste, co nie? Nie, zapomniałeś jeszcze o sraniu. Prawidłowa odpowiedź to dobre jedzenie, dobry sen i regularny stolec. A jakaś poważna odpowiedź?
きっと、
Czyżby chodziło o więzi? Więzi?
僕はね、
Tak uważam. Jak długo jak ostatecznie będą współpracować, to nic się nie stanie im na przeszkodzie.
決まってるよ。
Będziecie w stanie stworzyć nadzieję, która pokona wszelką rozpacz. Dlatego właśnie, jeżeli chcemy opuścić tę wyspę, musimy wzajemnie sobie zaufać i pracować wspólnymi siłami.
ひも。
O kurde, mówi to z taką powagą. Jak on może tak się nie wstydzić? Ach, no tak, wyszło troszkę żałośnie, nie?
Jednak coś w tym jest. Dlatego właśnie Monokuma narzuca na nas te mordercze zasady, byśmy się wzajemnie podejrzewali.
なるほどな。
Rozumiem, to była całkiem dobra odpowiedź. Skoro w pojedynkę nie mamy szans z naszym wrogiem, to przeciwstawimy mu się jako grupa. Jednakże potrzebujemy czegoś o wiele bardziej solidnego i o wiele mniej błahego niż zwykłe więzi. Więc co?
聞け。
Potrzebujemy kogoś, kto będzie prowadził zdyscyplinowane przywództwo. Innymi słowy, potrzebujemy bezbłędnego lidera. Rozumiem, nawet w sporcie drużyny potrzebują kapitanów.
喜べ。
Cieszcie się, zamierzam przyjąć tę pozycję. E? Dobrze, wprowadzenie mamy załatwione. Możemy przejść do głównego tematu.
ちょっと。
Chwileczkę.
なんだ。
Słucham.
もう。
Jakie słucham? Nie wiem, jakie masz wymówki, ale wszystko nam narzuciłeś. Zdecydowałeś sobie, że będziesz naszym liderem od tak. Niby z jakiej paki?
ありえん。
A któż by mógł zostać lepszym liderem ode mnie? Jestem ostatecznym dziedzicem rodziny Togami. I stoję rangą wyżej nad wami wszystkimi.
何言ってんのよ。
Matko, właśnie o tym mówię. Wszystko na nas wymuszasz. Poczekaj, proszę, Mahiru. Może i Byakuya trochę narzuca nam swoje decyzje, ale biorąc pod uwagę naszą obecną sytuację, wierzę, że takie zachowanie idealnie właśnie pasuje przywódcy.
でも。
Może i masz rację, ale jeżeli chodzi o wydawanie rozkazów, to nawet Sonia mogłaby to robić.
いいえ。
Tu się mylisz, ja jestem tylko marionetką na pokaz. Cóż, ma pewne umiejętności przywódcy, ale skoro chce zaakceptować rolę lidera w takich okolicznościach, jeżeli reszcie to pasuje, to się dostosuje.
決まりだ。
Dobrze, nareszcie mamy konsensus. Tak długo jak jestem tu liderem, nie pozwolę, by komuś z was stała się krzywda.
俺が導いて やる。
Poprowadzę was wszystkich, obiecuję. Ja, jaki rzetelny! Może jest rzetelny, ale jestem też zaskoczony. Nigdy bym nie przypuszczał, że ten gość powie coś aż tak wzniosłego. Spodziewałem się raczej, że ostateczny dziedzic będzie nas traktował bardziej jak jakieś robaki społeczne. Dobrze, przejdźmy więc do rzeczy poważnych. Muszę wam coś pokazać. Coś nam pokazać?
ついてこい。
Chodźcie ze mną na wyspę centralną do parku Jabberwock. Po tym jak dosadnie do nas przemówił, odwrócił się i opuścił restaurację, stąpając całą drogę. Tak jak myślałem, strasznie z niego gwałtowny człowiek.
ああ。
Rany, może jednak to był błąd wybierać go jako lidera. Mimo że każdy prawił podobne zażalenia, to i tak za nim podążyli, opuszczając restaurację. A ty? A ty? Siódme niebo. Aha. Moi czterej mroczni siewcy zniszczenia. Udajmy się więc na koniec świata, do parku Jabberwock. Nie musisz krzyczeć, po prostu się pośpiesz i idź.
Nie musisz zwracać na mnie uwagi. Idź po prostu, ja dołączę do was później. Nie mówić przekonująca z wypchanymi jak chomik policzkami. Nic na to nie poradzę. Kiedy jestem głodna, to tracę większość swojej siły. Więc... Po chwili zjadła cały stos jedzenia z talerza za jednym haustem. Niam, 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 niam. Chłopie, to było przepyszne. Zjadłaś tak szybko, że raczej wątpię, byś poczuła jakikolwiek smak. Co się stało? Zadławiłaś się?
うんちくしょ
Kurczę, zjadłam tylko troszkę i apetyt mi się wyostrzył.
う。めんどくせえな。
Jejku, niech lepiej Byakuya szybko kończy swoją gadkę, bo zamierzam się potem najeść do syta. Myślę, że też powinienem się zbierać. Czyli co, musimy teraz ręcznie udać się na tą wyspę. Lepiej się pośpieszę i pójdę za Byakują. Musi być w parku Jabberwock. A muszę ręcznie dojść i coś się wydarzy. Bo trzeba zrobić trochę tych kroków, nie? Żeby nasze te zwierzątko urosło. No ale nie przesadzajmy, możemy pobiegnąć przecież, nie? Plaża, wyspa centralna. Mam nadzieję, że jak biegniemy, to też nam kroki zalicza. Park jest tu od razu po prawej, nie? Więc tu możemy sobie na spokojnie pomaszerować. Tak mi się zdaje, nie? Bo po lewej jest druga wyspa, potem jest trzecia, czwarta. Tak mi się... A mogę biegnąć? Skała Monokumy. Piąta wyspa. Czwarta wyspa. Czyli chyba jednak pomyliłem. Dobra, nic się nie stało. Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Park Jabberwock. Jak na chudych ludzi jesteście strasznie wolni.
あの。
Wygląda na to, że po prostu jesteś dla nas za szybki. Rany, nigdy bym nie pomyślał, że ktoś tak spasły może tak zasuwać.
なんだよ。
No więc po co tu przyszliśmy?
何？
Serio? Nie widzisz?
グミめ。
Skoro tego nie zauważyliście, to chyba jednak miałem rację, że uznałem was za idiotów. Bomba? Co to takiego? Zostało 21 dni. Oczywiście chodziło tu o to coś położonego w samym centrum parku. Wygląda jak zegar, dość specyficzny. To coś odlicza.
なんなの？
To było tu wcześniej? Nie, jestem pewien, że nie. Znalazłem to dziś rano, kiedy ponownie zwiedzałem wyspę. Nie wiadomo, kiedy dokładnie został tu umiejscowiony.
どうやら。
To pewnie sprawka Monokumy. Co w ogóle oznacza to odliczanie?
Pojęcia nie mam. Znów pojawia się tu coś, czego nie jestem w stanie pojąć. Ale to mnie nie dotyczy, bo nie wierzę w to, co się tu dzieje. Czy to możliwe, że to bomba? Bomba?
ありえん。
Jeżeli by chciał wysadzić tę wyspę, to pewnie już to by to zrobił. Takie odliczanie byłoby mu zbędne. To do czego jest to odliczanie? To zostanie tajemnicą. Zaiste, tajemnica sama w sobie, co nie? Kia! Kia! Monomi?
は
Co ty tutaj robisz? Usłyszałam was, jak rozmawialiście, gdy patrolowałem teren, więc przyszłam. Zaraz, to Monokuma cię nie zabił? To dlatego jesteście tak zaskoczeni? Pupu, hehe, nie musi się o mnie tak martwić. To nie było... Co by nie było, ja nigdy nie umrę.
逃れられんようだな。
Rozumiem. Musisz być nieumarłym paskudztwem, który przybywa z najgłębszych otchłani czyśćca dzięki czarnej magii. Chcesz, abym wziął cię pod moją niewolę?
ねえねえ。
Monomi, w końcu jesteś mechaniczną maskotką, prawda? To normalne, że nie możesz umrzeć. Jak już o tym wspomniałaś, to ona potrzebuje wyłącznie kilku zapasowych części. Zapasowych? Cóż, to niemiłe słowo. W każdym razie, przyszłaś w samą porę, mam do ciebie pytanie.
おい。
Co ma znaczyć ten zegar i odliczanie? Odpowiadaj. Co? Odliczanie? Ła, co to jest? Wybaczcie. Sama nie wiem. Naprawdę nie wiesz?
ごめんなさい。
Przepraszam, naprawdę nie potrafię zrozumieć, jakie zamiary ma Monokuma.
あれ？
Nie wiesz, mimo tego, że jesteś jego młodszą siostrą? Nie jestem młodszą siostrą mojego brata. Sam już nie wiem, czy zaakceptowała tą rolę, czy nie.
よ
W każdym razie, daj mi z siebie wszystko. Wykopmy tego diabelskiego Monokumę z wyspy. Jeśli nie wiesz, co oznacza to odliczanie, to jesteś dla nas bezużyteczna. Zejdź mi z oczu. Może razem.
消えろ。
Ogłuchłaś? Powiedziałem, żebyś zeszła mi z oczu. Nie! Przepraszam.
ー。
Wybacz, ale nie sądzisz, że jesteś dla niej troszkę zbyt szorstki? Zaczyna mi być jej szkoda. Panienko Soniu, mogę cię tak nazywać? Nie, nalegam na taką nazwę.
騙されねえぞ。
Nie ma potrzeby, by czuć jakąś przykrość do tego czegoś. To oczywiste, że musi pracować wraz z Monokumą.
おい、こら。
Kto by się przejmował tym wypchanym chujkiem? Ważniejsze jest, o co chodzi z tym cholernym zegarem. Wygląda dość złowrogo, czyż nie? Kto go tu postawił i jak zrobił to w zaledwie jedną noc? Jakoś nie mogę sobie tego wyobrazić. Krótko mówiąc, tu nic nie ma sensu. Temat zamknięty. Co nie znaczy, że wszystko tutaj jest niewyobrażalne. Ta wyspa skrywa w sobie wiele zagadek, których nie możemy sobie poukładać od samego początku. Na przykład, jak udało mu się tutaj przetransportować 16 osób? Nie próbowałem sobie tego wyobrazić, odkąd mnie tu sprowadzono, ale przyznaję, to naprawdę tajemnicze. Jest tego więcej. Dlaczego wyspa Jabberwock, słynąca jako miejscowość wypoczynkowa, stała się bezludną wyspą? Nie ma tu żadnych oznak po turystach, czy też mieszkańcach. Czy to w ogóle możliwe?
Wszystkie cywilizacje chylą się ku upadkowi. Nicość staje się egzystencją, a potem ta egzystencja przeradza się w nicość. Czyli to wszystko runęło?
確かに。
Społeczność jest bardziej jak owoc. Kiedy już dojrzeje, nieuniknione jest, że w końcu też zgnije. Wraz z wzrostem ekonomii sektory prywatne stają się coraz starsze, a biurokracja coraz potężniejsza i potężniejsza. Z biegiem czasu ta władza staje się priorytetem, zapominając o socjalizmie i niszczącym wszelkim ziarna do możliwych reform.
そんな。
Co za okropny nurt. Szczerze powiedziawszy, mało co z tego rozumiem, ale coś czuję, że to niezbyt pasuje do naszej obecnej sytuacji.
だからさ。
Może to monobestie wybiły wszystkich mieszkańców? I to właśnie dlatego jest bezludna?
ありえるな。
Jest taka możliwość, ale co do tego nie mamy pewności. Każda zagadka rodzi kolejne. Grrr, to jakby to wszystko było jedną wielką tajemnicą. Masz rację, to największa ze wszystkich zagadek. Jednak skoro wszystkie te zagadki sprowadzają się do jednej, wątpię, że stoi za tym jakaś bezimienna grupa. Co chcesz przez to powiedzieć?
つまり、
Chodzi o to, że niezaprzeczalnie jest to robota jakiejś ogromnej organizacji. Ogromnej organizacji? Monomi, Monokuma, Monobestie. Wszystkie te maszyny wymagają najwyższej klas techniki, aby mogły działać.
やばくね？
Dodając do tego tony funduszy, takich rzeczy przecież nie sprowadza się od tak znikąd.
つまりだ。
Ta organizacja zapewne kontroluje wszystkie maszyny i monitoruje nasze poczyniania przy pomocy kamer.
では。
Czy to możliwe, że ich członkowie są gdzieś na tej wyspie?
ありえん。
Wątpię. Prawdopodobnie są gdzieś indziej, gdzieś, gdzie jest bezpiecznie. Czyli gdzie? Niestety tego nie wiem. W każdym razie jestem pewien, że stoi za tym naprawdę potężna organizacja. Rozumiem, wielka organizacja, jakoś nie mogę sobie wyobrazić ludzi, którzy do niej należą.
つまりだ。
Pomyślmy. Możemy wziąć pod uwagę korporację Togami, Królestwo Nova Silk albo klan Kuzuruyu. To mogła być jedna z tych grup, jak nie jeszcze potężniejsza. Co? Jestem przyzwyczajony do tego, że ludzie mi nie ufają. Mów sobie, co chcesz. Czekaj, czekaj no! Mnie nie obchodzi klan Kuzuruyu, ale nie pozwolę w to wciągać panienki Soni. Panienka Sonia jest gorącą blond księżniczką. To niegrzeczne, by porównywać jej godność z twoimi ludźmi.
はいはい。
Tak, tak, a teraz jak już się przymknij, pantofelku. Pantofelku? Mówisz o mnie?
あんたさ。
Twoje krzykliwe ubrania od razu pokazują, że chcesz być fajny na siłę, a tak robią tylko typowe pantofelki.
クスクス。
He, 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 musi być ci ciężko żyć w tak żałosnej branży. Tego już za wiele, Mikrusie, posunęłaś się za daleko. Hej, Byakuya, ty tak na serio? Żeby posądzasz o to królestwo Soni swoją rodzinną firmę? Po prostu użyłem ich jako przykładu. Nie twierdzę, że mają tym coś wspólnego. Ale jesteś pewien, że mierzymy się z czymś większym, prawda?
しかし。
Nawet jeśli założymy, że taka organizacja naprawdę istnieje, to po co mieliby robić nam coś takiego?
ところで、
Nieważne, ile jeszcze będziemy o tym gadali. Nie możemy pomówić o czymś bardziej realistycznym?
Cele naszego wroga są nieznane. Dopóki nie znajdziemy tego, kto za tym stoi, dopóty nie poznamy jego zamiarów.
つまり、
Dlatego im szybciej uda nam się poznać ich tożsamość, tym bliżej będziemy rozwiązania. Całe szczęście, zgodnie z Handbookiem możemy do woli eksplorować wyspę.
いいか。
Na tej wyspie musi znajdować się jakaś wskazówka o naszym wrogu. Zacznijcie więc jej szukać.
やってやろう じゃねえか。
Dobra, bierzmy się do roboty. A czego właściwie szukamy? Akane, czy ty słuchałaś? Musimy znaleźć wskazówki o tym, kim jest nasz wróg.
よかろう。
Nie ma problemu. Nieważne jak wielka jest ta organizacja, nie mogą się z nami równać. Ich przeznaczenie będzie upadać.
赤い新暗黒四天王。
Ich przeznaczeniem będzie upadek i obrócenie się w pył, jeśli staną naprzeciwko moim siewcom zniszczenia. Ojejku, chomiki wyszły z jego szalika. Ty cześć, są takie urocze. Urocze, powiadasz? Dziękuję zatem.
おやおや。
Chyba bardzo cię to cieszy, nie?
あ？
Koleś gada sobie z panienką Sonią jakby nigdy nic. Kiedyś go za to dopadnę. Nic tego nie łapię, póki co musimy być bardzo ostrożni. Dobrze, chociaż czuję ulgę dzięki ich zaangażowaniu. Dziwne, bo czuję, jakbym naprawdę mógł na nich polegać. To przez to, że każdy z nich nosi tytuł ostatecznego. Ale co ze mną? Czy mogę w ogóle nazwać się jednym z nich? Cholera, dalej nie mogę sobie przypomnieć, jaki posiadam talent.
聞け。
Dobrze, powiem jeszcze jedno. Nie mamy czasu, by myśleć o czymś takim głupim jak zabójstwo innej osoby. Musimy robić to, co do nas należy. Obserwujcie, spekulujcie, rozpoznawajcie i ogarniajcie. Jeżeli to dla was niemożliwe, to tylko przetrwajcie. Najważniejsze jest jednak to, byście mnie słuchali. Zrobię wszystko, aby każde z was powróciło do normalnego życia.
リーダー命令だ。
Oto mój pierwszy rozkaz, zrozumiano? Wow! I to się nazywa odjazd! Jego prawa ręka jest taka tłusta. Mam dla ciebie genialne przezwisko, świńskie łapy. <laughs> Świńskie łapy? Nigdy bym nie pomyślał, że dożyję dnia, w którym ktoś może mnie tak nazwać.
面 白い。
Nie jesteś o to zły?
当然だ。
Jakbym mógłby być zły o coś takiego, o coś tak małoskowego. Dokładnie mi się przyjrzała i dzięki temu nadała przezwisko. Nie widzę w tym nic złego, żeby mnie tak nazywała. Możliwe, że nawet mi tego brakowało, zważając na to, w jakiej aktualnie jesteśmy teraz sytuacji. Kolesia całkowicie pochłonął ten monolog.
ざれ言だ。
Nie martw się o to, po prostu mówię do siebie. Rozumiem. Nie jestem pewien, ale zgaduję, że ten gość nie tylko jest pewnym siebie narcystycznym dupkiem, na jakiego wyglądał. Mimo sytuacji, w której jesteśmy, on zachowuje spokój. Wydaje się bardzo wiarygodną osobą.
よし。
Dobra, powinniśmy posłuchać Byakuyi i nie tracić energii na niepotrzebne myśli. To prawda, że nie jesteśmy w najlepszej sytuacji, ale też nie w najgorszej.
素晴 らしいよ。
W końcu nie jesteśmy tu sami. Mamy wielu przyjaciół, którzy będą nawzajem się wspierać.
キモ。
Serio? Ale żenada. Haha, wiem, sam też przez chwilę pomyślałem, że to, co mówię, może brzmieć trochę zaośnie. Przyjaciele, tak? Szczerze, dotąd nigdy nie myślałem o przyjaźni. Takie rzeczy wydają się dość zawstydzające. Nigdy bym o tym nie pomyślał, że w obecnej sytuacji... Nie, właściwie to coś bardziej przez to, co tu się dzieje.
Koniec końców musimy rozwiązać wszystkie zagadki związane z tym odliczaniem. Wróciliśmy do hotelu, nie tracąc nadziei. Uwierzysz w swoich przyjaciół. Myślę, że teraz to będzie ciężkie, ale wierzę, że z czasem uda mi się w pełni im zaufać. <laughs> Czyli jeśli tak myślę, to czy nie robię przypadkiem postępów? Wróciłeś do domu? Nie ma sensu patrzeć się cały dzień w sufit. Skoro mam trochę wolnego czasu, to warto byłoby chociaż gdzieś przejść i z kimś pogadać. Wiem, że przybyłem tak nagle, ale to idealny czas na mały samouczek. W czasie wycieczki szkolnej nadejdzie taki moment, który nazywamy czasem wolnym. W trakcie tego wydarzenia będziesz mógł umocnić swoje więzi, spędzając z innymi uczniami trochę czasu. Ponadto możesz dać im prezent, który sprawi, że będziesz lepiej przez nich postrzegany. Prezenty zdobędziesz z mono palmy oraz automatów w supermarkecie. Kiedy twoje więzi już się wzmocnią, dojdzie do unikalnego wydarzenia oraz zostanie dodany wpis do profilu ucznia. Poza tym, jeśli pokażesz fragmenty nadziei, które udało ci się zdobyć usami, w profilach uczniów plusowy królik nagrodzi cię umiejętnością. Możesz swobodnie wzmacniać swoje więzi z kim tylko chcesz. Poza tym, kiedy już spędzisz z kimś czas, upłynie trochę czasu. Po tym czasie wrócisz do swojego domku. Po kilku takich sesjach czas wolny się skończy i znów powrócić do głównej linii fabularnej. Jeśli jesteś aspołeczny, zawsze możesz pominąć czas wolny, kładąc się na swoje łóżko. Oczywiście ta opcja jest dobra wyłączna w momencie, kiedy będzie cię interesowała tylko główna fabuła. To chyba możemy zakończyć ten odcineczek. Tak zobaczmy tak na chwilę, bo mamy czas wolny. Zobaczmy, czy w ogóle ktoś tu jest. Zobaczmy, czy w ogóle coś tu się znajduje. Nie mam pojęcia. Tu jest tam, no, z tą małą kretynką, może z tą pielęgniareczką bym... I nie wiem, kto zginie i kto jest pierwszy, ten i tak dalej. Bo jednak nawet jak przed tym, jak zacząłem grać w pierwszą część, to mniej więcej znałem fabułę, no bo chyba u Perkorna oglądałem. Na pewno nie całą grę, ale tak jakąś część. Na pewno pierwsze dwa rozdziały u niego oglądałem, bo kojarzyłem od początku. Potem sam do czwartego doszedłem, tak jak opowiadałem w czasie let's playu jedynki. I to tak naprawdę od piątego rozdziału było wszystko dla mnie nowe. No nawet sami widzieli, ci co oglądali widzieli, bo miałem save'y. Ale dobra, zapiszmy rozgryweczkę, pupil. No dobra, no to zapiszmy rozgryweczkę. Czyli tak, tu będzie czas wolny, więc mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za poświęcony czas. Może tak, zrobimy tak. Nagram Nagram teraz w niedzielę jeszcze Higurashi, 2 w tym tygodniu, i do czwartku muszę nagrać, w sumie przez poniedziałek, wtorek i środę muszę nagrać na nasz kolejny następny tydzień, żeby było na zapasie. Bo nie będę w stanie nagrać tych odcinków. No dobra, ale to nieważne. Ważne jest to, że ten odcineczek jest wystarczająco długi. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w następnym cudownym, fantastycznym, fenomenalnym w trąbkę odcineczku. Z tej strony był Jakub, a to była Danganronpa na wspaniałym tłumaczeniu tej genialnej, wspaniałej grupy, jaką jest, jaką jest, jaką jest, jaką jest. Tak, mam zapisane. Jaką jest Monorynka Team! Dzięki nim ta cudowna produkcja mogła nam po polsku zawita na naszych komputerach i dzięki nim właśnie Monokuma zarechotał już po raz drugi po polsku. Więc z tej strony był Jakub, to była Danganronpa 2, pożegnanie rozpaczy i widzimy się w kolejnych epizodach. Nara!